Koalicja rządząca oskarża prezydenta Karola Nawrockiego o marnotrawienie pieniędzy na nową limuzynę za 2 miliony złotych. Problem w tym, że to nie on ją kupił. Decyzję podjęła Służba Ochrony Państwa, która odpowiada za bezpieczeństwo głowy państwa. BMW 7 Protection to nie zabawka, a opancerzony bunkier na kołach, kuloodporne szyby, pancerne drzwi i ochrona przed wybuchami. Mimo to rządzący próbują sprzedać narrację o prezydenckiej fanaberii. Polityczna manipulacja czy realny problem finansowy? Oceńcie sami. Subskrybujcie, żeby nie przegapić kolejnych materiałów.
Polak wie, że tak naprawdę prezydent w swoim gabinecie nie zamawia samochodów sobie. Tak samo nie zamawia sobie samochodów wicepremier Kosiniak-Kamysz, który także korzysta z zasobów, on chyba żandarmerii wojskowej, ale są wicepremierzy i ministrowie, którzy jeżdżą z SOP-em, więc tutaj to absolutnie nie sklejałbym prezydenta z samochodem, który jest pewnie nowoczesny, pewnie bezpieczny, ale jaki ma?